Dzisiaj obalę dwa keto dogmaty. Pierwszy, że grochówka nie może być keto, oraz drugi, że gdy jesteś na keto, nigdy nie pierdzisz. Do garnka wpadły trzy golonki przednie, żeberko wędzone, ziele angielskie, liść laurowy oraz sól. Dwie godziny gotujemy. Trzecia godzina gotowania odbywa się, jak widać, z włoszczyzną. Jako że to keto grochówka, po tej godzinie warzywa z zupy wywalamy. Jest też trzeci temat, który chciałem dzisiaj poruszyć. Chodzi o częstotliwość moich publikacji. Ostatnio zarzucacie mi, że ja bardzo mało publikuję. Odpowiadam, ludzi pierdolących często i bez sensu w eterze nie brakuje. Nie chcąc im odbierać chleba, postanowiłem publikować tylko wtedy, kiedy naprawdę mam coś do powiedzenia. Przykładem jest właśnie ten film. Już słyszę te komentarze, ale groch nie jest keto. No poczekaj, kurwa, no poczekaj, pokażę wam, jak to się robi. Golonka wraca do garnka, żeberko wraca do garnka, oczywiście bez kości, i w tym garnku ląduje również spora porcja fajnej, dobrej kiełbasy i znowu małe gotowanko. Obok na patelni wysmażam boczek wędzony na surowo, pociąłem go w taką kostkę, wysmażam go na chrupko i w jednej z ostatnich faz gotowania tej keto grochówki ląduje jeszcze w garnku czosnek i właśnie ten wyprażony fajnie boczek. Jako przedostatni składnik w tej grochówce w garze lądują ziemniaki pocięte w kostkę, gotujemy je do miękkości. Na sam koniec pozostało nam dodać tylko dużo, dużo majeranku, ale żeby nam nie znikł w tej zupie, to po prostu kiedy już go dosypiemy, wyłączamy palnik, pokrywka i zupka dochodzi do siebie. Jako że Karola nie je wieprzowiny, testerem ketogeniczności niniejszej grochówy będę ja. Grochówa zjedzona, krew pobrana, a jeżeli wynik będzie powyżej zero przecinek pięć mola, oznacza, że jestem w ketozie. O kurwa, grochówka jednak nie jest keto. I jeszcze jedno.